Cześć wszystkim, witam na swoim kanale, mam na imię Ruslan. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na moim kanale, ja jestem z Ukrainy i w Polsce mieszkam cztery lata. I w dzisiejszym odcinku ja pokażę zdjęcia swojej rodziny, swoją prababcię, która ma polskie pochodzenie. Tak samo ja znalazłem dokumenty potwierdzające polskie pochodzenie. Myślę, że ten filmik będzie bardzo ciekawy, bo dużo ludzi nawet pisali, do kogo jestem podobny. Ruslan, czy możesz pokazać swoją rodzinę? Niestety ze względu zdrowia ja nie mogę pokazać i nagrać filmik ze swoją mamą. A może zrobię to następnym razem, ale w dzisiejszym odcinku pomyślałem, że będzie fajnie, jeżeli ja wezmę naprawdę takie stare albumy, stare zdjęcia i pokażę wszystko w tym filmiku. No coś, zaczynamy. Coś, zaczniemy od najstarszych e, moich pradziadków. Zaczniemy od mojej prababci, która pochodzi z Rosji. Ona urodziła się na Rosji. To jest moja prababcia. Ona ma na imię Anastasia. Ona i nadal e, żyje. E, teraz nawet z moją matką. E, ona ma już dziewięćdziesiąt pięć lat. E, nie wiem, czy widać ją. E, to jedyna prababcia i babcia, która została u mnie w rodzinie, także tak. Druga moja prababcia, ta, to ona ma polskie pochodzenie, ona jest Polką, ona miała ojca po, po Polaka i matkę. Też na końcu filmika pokażę dokumenty, które ja znalazłem, takie naprawdę stare. Ona miała na imię Maria. Ona już nie żyje i ja chyba ją widziałem tylko, tylko w dzieciństwie i praktycznie ją nie pamiętam. Dalej moja babcia, e, Walia, Walentina, to też ona jest, ona była bardzo piękną kobietą. Też e, już nie żyje niestety. No i mój e, dziadek, mój e, dziadek, który był właśnie synem ten, e, tej e, mojej babci Marii. On miał na imię Wolodzia. Nie wiem, czy my jesteśmy podobni, <laughs> chyba, chyba nie. E, jestem bardziej podobny e, do e, babci, do mamy, też do ojca. To tutaj też mam e, fajne zdjęcie wesele mojej e, babci, mojego dziadka. Bardzo stare zdjęcie, naprawdę bardzo stare. E, ja muszę kupić jakiś fajny album. I dalej idzie moja mama. E, to jest moja mama, też bardzo stare <laughs> zdjęcie, też znalazłem, to jest ona w szkole.
E, I też znalazłem bardzo dwa piękne zdjęcia też mojej mamy. A taka modelka u mnie była, czy widać, czy nie. I znalazłem e, zdjęcie mojego ojca i mojej e, mamy. Nie wiem, czy ten pobliżej. Nie, nie wiem, do kogo jestem podobny, czy do mamy, czy do ojca. Tak naprawdę. Oni mówi, mówili, że oni byli bardzo podobni z siebie, w sensie, że z urody bardzo podobni do siebie. Tak, no i co teraz dalej mam? Też mam zdjęcie tutaj już z albumu, tam gdzie mama mnie zabierała z takiego, a, Boże, roddom, nie wiem jak to się nazywa, napiszcie po polsku. E, bardzo dużo zdjęć my w ogóle mamy w rodzinie, e, przez to, że aparat miał mój e, dziadek, on bardzo lubił robić zdjęcia. Naprawdę my mamy bardzo dużo albumów, bardzo dużo zdjęć, po prostu ja nie wziąłem wszystko, bo to naprawdę będzie bardzo długi filmik. Tu też jest, jestem taki ten z moją mamą. <laughs> Tutaj trochę przekryję. O, to jak mama mnie zabrała też do domu już. Też dużo bardzo zdjęć z dzieciństwa. Też z moją mamą. O, prababcią też mam tutaj zdjęcie. Tutaj takie bardzo stary dywan, zobaczcie, na tym na ścianie wisi. W sumie on, te dywany bardzo długo wisieli u nas, naprawdę bardzo długo. Też mam zdjęcie ze swoją siostrą. Też z dywanem, <laughs> bardzo starym, bardzo drogim dywanem, bo to z wełny ten dywan był zrobiony. Co tutaj jeszcze mam? Byłem na wsi, nagrałem dużo filmików na wsi i też mam tutaj zdjęcie z tej wsi. To jest w środku, ja niestety nie pokazałem, to tak nie, nie bardzo widać, to już w środku tak wszystko wyglądało. A najdziwniejsze to, że ja miałem w dzieciństwie kręcone włosy. Teraz jeżeli znajdę, o, też znalazłem fajne zdjęcie. E, tutaj miałem takie bardzo, bardzo białe włosy. Byłem blondynem i bardzo kręcony i, i byli długie, mnie nie, nie obcinali włosy bardzo długo. To jest ten dom, który ja, w który ja jeździłem, wam pokazywałem, bo ja tam mieszkałem do pięciu lat w tym starym domu. On ma praktycznie już sto lat, praktycznie też.
I już po pięciu lat ja wyjechałem do miasta, no w sumie tam, gdzie jestem teraz. E, I tutaj ja mieszkałem e, do wyjazdu do Polski. Teraz jeszcze pokażę, jak wyglądała wieś. A, znalazłem. Właśnie teraz ja, ja nie wiem, czy ja wypuściłem ten filmik z moim e, takim domkiem teraz, czy wypuszczę po tym filmiku, ale myślę, że już wypuściłem. To też wyglądało tak dwór tego e, domku, to jest biały ten domek, który ja pokazywałem na filmiku wcześniej z e, wsi. Też e, tam, gdzie ja wchodziłem w tą bramkę, to tak wyglądała kiedyś bramka. To jestem ja taki malutki, też z kręconymi <laughs> włosami. O, tutaj moja jest kuzynka. Jestem ja też w tym domku, ona przyjeżdżała do mnie w gości. Też e, tak samo <clears throat> dywanik <laughs> nasz ulubiony. On długo wisiał, a teraz tam tak samo wisi dywan, bo jednak to jest, jak ja mówię, bardzo stare, stare, stare mieszkanie, stary dom i nadal tam wszystko, <clears throat> tam wszystko zostało tak, jak sto lat temu. Dalej, o, też z moją kuzynką, to już my przyjecha- ja już przyjechałem na miasto i już mieszkałem u mamy, z mamą. A pierwszych pięć lat ja mieszkałem z babcią, z czego ja bardzo się cieszę, naprawdę. Co tutaj dalej ciekawego wam pokazać? Naprawdę album e, bardzo ogromny. To jest jeden z albumów, jeden z albumów. A my mamy ich chyba sześć takich starych, naprawdę różnych, różnych albumów. Też, o, zdjęcie tutaj właśnie z moją mamą nawet i babcią, jak oni do pierwszej klasy mnie oddawali. Babcia specjalnie przyjechała z wsi, żeby mnie odprowadzić do pierwszej klasy, bo ja bardzo się bałem. Przed szkołę ja praktycznie nie chodziłem, chociaż bardzo wcześnie zacząłem rozmawiać, chodzić w ogóle, pisać, czytać. Czytać u mnie zawsze z czytaniem był problem. O! Boże, ja znalazłem zdjęcie. <laughs> To jest zdjęcie, które ja kiedyś pokazywałem na live. To jest e, tati, <laughs> jej brat i ja. Ja bardzo nie lubiłem brata e, Tatiany, nie wiem dlaczego. <laughs> Zawsze robił mi e, naprawdę chaos w domu, dlatego ja go nie lubiłem. Ale teraz on wyrósł, ma już czternaście lat, już jest dorosły chłopak. E, jak i właśnie mój brat też ma chyba trzynaście lat. Też tutaj e, To z całą rodziną Tetiany, to jest Tetiana, ona jeszcze nie miała młodszego brata Tetiana, jej mama, jej brat i ja też. Tutaj był Sylwester chyba, no, był Sylwester i my zaprosiliśmy ich. Bardzo często u nas Tetiana była w gościach, bo moja mama bardzo przyjaźniła się z Tetianą, ma, z Tetianą matką i oni tak mieli do, dobry kontakt. No a dalej, kiedy ja zacząłem rosnąć, ja tak naprawdę nie bardzo lubiłem robić zdjęcia. Po prostu, no nie umiałem, nie umiałem naprawdę. Także jakoś ten. O, to jeszcze mam zdjęcie z, z Krymu. To chyba ostatni raz, kiedy my jeździliśmy na Krym. Ja bardzo często, bardzo często jeździliśmy na Krym. Każdego roku, latem bardzo lubili, bo moja mama bardzo lubi morze. I to chyba ostatni raz, kiedy my byliśmy na Krymie. Kiedy to było? To było chyba z... Nie pamiętam, bardzo, bardzo dawno to było. No i dalej już nie dużo mam zdjęć. Jeszcze mam <laughs> zdjęcie tutaj z Tetianą, ale pokazywać nie będę, <laughs> bo zabije mnie później. Też e, tutaj są zdjęcia. Nie wiem, czy u was w Polsce robili takie zdjęcia takiego formatu, że ubierali dziecko w jakieś, nie wiem, stare ubranie w szkole i to było takie jak, nie wiem, jak, nie wiem jak to się nazywa, taki format zdjęć. I nam często robili albo z zoo, albo ty jesteś tam, nie wiem, w Egipcie, albo jeszcze gdzieś. Tutaj nawet napisany rok dwa tysiące trzeci. Ja miałem siedem lat. Też mam tutaj zdjęcie ze swoją znów kuzynką. To my jesteśmy w takim, jak to się nazywa, pensjon? Nie wiem. Też to był dwa tysiące piąty rok, to już tutaj też napisany. Też mam e, zdjęcie z moją miłością. E, to jest moja najlepsza koleżanka i też myśleli, że my będziemy razem. Ja też długo biegałem za nią, chyba do czternastu lat albo do trzynastu, ale niestety ona już ma męża e, i też oni mieszkają bardzo długo. Life is brutal, <laughs> jak mówią. Dobra, ze zdjęciami koniec. I chciałem wam pokazać tak samo, co ja znalazłem za dokumenty. To jest mój e, pra-pradziadek, e, ten, który jest e, Polak. Tutaj jest nawet jego świadectwo o urodzeniu. Tutaj mama tak specjalnie zrobiła, żeby to jakoś trzymało się. On miał na On miał nazwisko Klejnocki Felix e, Romualdowicz. Romuald chyba to był jego ojciec, bo u nas jest po ojcu też e, ojczystwo, ono się nazywa. Chyba on miał ojca Romualda. Też tutaj jego zdjęcie, bardzo sta, stary dziadek. On urodził się tysiąc dziewięćset czwartego roku. E, I e, najdziwniejsze, że ja że tutaj wszystko napisane po rosyjsku, nie napisane, że on urodził się w Polsce, nie wiem dlaczego, jakoś dziwnie, ale to zabiorę z sobą i już będę wyjaśniać to w Polsce. Tak samo tutaj um, świadectwo o, o urodzeniu mojej prababci, ta, która jest Polką, e, Maria. E, też bardzo stare to świadectwo, takie już bardzo stare. No i świadectwo o urodzeniu to już mój pradziadek, który jest Ukraińcem i z którym brała ślub moja prababcia Polka. No i urodził się mój dziadek, ten, który, którego ja pokazywałem, to on jest. I jeszcze on ma, miał siostrę. I jeszcze z tego co wiem, moja rodzina miała kontakt z moimi, z moim rodzeństwem z Polski, tak? Ale niestety ta moja babcia, która znała wszystkich z Polski, ona zmarła i nie zostawiła kontaktów. No nie wiem, nie mam czasu, żeby to wszystko wyjaśnić. Po prostu na początku ja myślałem, no ja nie znam języka polskiego, co ja powiem, jak to będzie wyglądać, ale jeśli ich znajdę, co ja powiem, dzień dobry, cześć, a jestem Ruslan z Ukrainy, my jesteśmy rodzeństwem, nie wiem, jakoś na początku to nie wyobrażałem, ale teraz jakoś postaram się, jak przyjadę do Polski, postaram się to wszystko ogarnąć, ale nie obiecuję, bo jestem bardzo leniwy, ale fajnie, że ja znalazłem te dokumenty, może coś z tego będzie. Coś, moi drodzy, a teraz dziękuję bardzo, że oglądaliście ten filmik do końca. Zostawiacie swoje paluszki do góry, zostawiacie swoje komentarze, czy podobają się Wam takie filmiki w takim formacie. Subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie mój Instagram, bo tam bardzo dużo fajnych e, zdjęć z różnych podróży moich. Coś, moi drodzy, dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!